A, fajnie w tym sklepie. Nowy ten sklep. O, idę sobie wybrać coś do ubrania. O, jaka fajna spódniczka.
Żarcie? Niczego sobie, bardzo dobre. Muszę je spróbować. Może kupię sobie parę jabłek, sera, nie wiem.
Idę sprawdzić do czytnika, ile ona kosztuje.
Dobre to żarcie będzie.
Au!
Au, przepraszam, to moja wina, niechcący, przepraszam bardzo.
Uważaj.
Dobrze. No może, no to,
Dobra, ja już muszę iść.
no dobrze, no to cześć. Do widzenia.
Do widzenia. Jaki gościu!
Jaka debilka. Tymczasem w sklepie cisza, spokój, harmonia. I co najgorsze, przybywa więcej ludzi. Ale tu ładne rzeczy. Muszę iść do sklepu z ubraniami.
Dobra mi jest przynajmniej ta spódniczka. Idę do kasy. W kasie. Ach, idę do tej kasy z tą moją sukienką. Ja poproszę tą spódniczkę. Ile ona kosztuje?
35. To chce pani ją?
Tak, tylko jeszcze może wezmę sobie perfum.
Dobrze.
Albo okulary.
Dobrze. Pip, pip. 85 zł razem.
Proszę.
Dziękuję. Zapraszam ponownie.
Ja idę.
Gdy prawie wszyscy wyszli, przyszli do sklepu nowi. Trochę ich było mniej, ale no cóż, jak zwykle pies. Nie no, muszę. Nie, tak, nie, tak, nie, tak. Dobra, zdecyduję się na jabłka, albo może na rybki. Jabłka, rybki. Ale lala. Jak masz na imię?
Ja?
Tak.
Liliana, a ty?
Ja? Majka.
<laughs> Aha, dobra.
Nie no dobra, ja jestem Rex.
Aha.
Za chwilę w sklepie. Ten... Robisz tutaj? Ja właśnie przyszłem kupić coś do jedzenia, ale nie wiem co. Co byś chciał? Co ty tu robisz w ogóle? Co ty robisz tu w ogóle?
No, ja szukam coś do żarcia, nie wiem, co wybrać.
My się w ogóle kiedyś już spotkali. Na mnie wpadłeś, Butku.
Co jesteś głupia? Nie wiem, ej, doradź mi, może jabłuszka czy rybki?
Według mnie jabłka są mniej kaloryczne.
No dobra, mogą być jabłka.
Idę kupić sobie coś do ubrania.
To mogę iść z tobą może, co?
Po co? Ty się w ogóle nie znasz na modzie?
Ale to są ino dla działków ubrania.
Nie, to jest męska mycka.
Aha, no to męską myczkę sobie kupię. Ładna jest. Muszę ją przymierzyć.
O, ja sobie przymierzę tą spódniczkę, idę sobie przymierzyć. Aha.
Ciekawe, czy jej się spodoba nowy ubiór.
O, dobra mi jest. Zaraz tam pójdę.
Ta czapuśka też mi dobra, niczego sobie.
A, cześć, przystojniaczku. Ała.
<laughs> Jesteś bardzo ładny. To nie. Ja muszę sobie kupić to, bo to
Dobra mi jest ta spódniczka, kupić sobie ją.
spódniczka?
No.
Spódniczka? Niczego sobie. Ja też, no, nawet ładna. Ja się tam nie znam. A chcę tą czapkę kupić?
Jak chcesz.
No dobra, no to kupuję. Kupię to i to, dobra.
Poproszę tą sukienkę.
No to będzie 15 zł.
Proszę.
Dziękuję.
A ja pójdę sobie już.
Pip. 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 80 zł. 80 zł. Proszę. Dziękuję. Zapraszam ponownie. Tymczasem w domu, gdy panuje jakaś dziwna atmosfera, pies postanowił zaprosić tą Lilianę.
I do niej dzwoni. Pip, pip, pip. Halo? Cześć Liliana.
No cześć.
Czy przyszłabyś do mnie?
No dobra, tylko muszę się ubrać.
No to czekam.
No dobra, zaraz, no.
Pa. Ja sobie ładne okulary ubrałem. Aha, muszę zrobić kolację, a mi się nie chce dopiąć okulary. Trudno. Dobra.
Co tutaj ubrać?
<laughs> Kolację. Co by upichcić? Może upichcimy trochę tego, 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 może soczek. Jeszcze jakiś drogi prezent muszę jej naszykować. Okej.
Nie, nie, nie tą spódniczkę, muszę inną.
Okay. Tak, to będzie dobre. Dam to.
Ubiorę korale.
Trochę się, ała, trochę się nie zmieściła, ale dobra. Tutaj postawię. Lepiej. Może ubrać czapkę. Może muszkę ubrać. A może ubiorę? Może ubiorę? Może ubiorę? Może ubiorę moją chustkę. Muszę się iść przebrać. Pam, pam, pa, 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 pa. Muszę się iść przebrać. Muszę się przebrać, to trochę potrwa, ale chwilę potrwa. Nie aż taką długą chwilę.
Ja muszę się ładnie ubrać dla niego.
O. Tak? O.
O, cześć!
Cześć!
Proszę, to dla ciebie aparat.
O, bardzo dzięki. Fajny, bardzo ładny, tylko różowy, ale dobra. A to coś dla ciebie.
O, dziękuję. Co to jest?
Zobacz.
No, wyłaź stąd. O, jaka fajna obruszka.
Różowa.
Taka obruszka, ładna obruszka.
Dobra.
Ja się wkurzę.
Aha, i tu jeszcze jeden prezencik dla ciebie.
Ale go już otworzę w domu.
Dobrze. No to nie, nie tak, nie tak, zejdź, zejdź.
Dziękuję. Tymczasem do drzwi puka dawna dziewczyna Majka.
Tak?
To ja, Jessica.
No, tak widzę. Tak.
Przyszłam do ciebie.
Teraz nie mogę. Spadaj.
Ała.
Ała.
Ach, ja się tak nie dam. Co to ma być?
W następnym odcinku. W następnym odcinku. Czy Rex i Lili zjedzą w końcu spokojnie kolację? Czy dawna dziewczyna Rexa przeszkodzi im w tym? Dowiecie się w następnym odcinku. Ram pam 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 param pam ram param param pam pam.